Tu RadyjkoDorota.
Hej na dobrych frekwencjach, tu Dorota. Wczoraj byłam świadkiem sceny w supermarkecie, która poruszyła we mnie coś głębokiego. Stałam przy kasie, układając zakupy na taśmie. Zapach świeżych cytrusów unosił się z mojego koszyka, gdy nagle powietrze przeciął przeszywający krzyk. Nie, chcę te cukierki teraz! Dosłownie poczułam, jak napina się skóra na mojej szyi. Kilka metrów dalej mały chłopczyk, może czteroletni, rzucił się na podłogę. Jego ciało wyginało się w łuk, policzki były mokre od łez, a mała dłoń kurczowo trzymała kolorowe opakowanie, które jego mama próbowała delikatnie wyjąć z zaciśniętych paluszków. I wtedy to poczułam. To dziwne uczucie, jakby coś we mnie drgnęło. Część mnie chciała skrzyżować ręce na piersi i powiedzieć: co za rozpuszczony dzieciak. To był mój wewnętrzny rodzic, surowy, oceniający, stawiający granice. Ale niemal równocześnie pojawiło się inne uczucie. Coś we mnie współczuło temu małemu człowiekowi, który tak bardzo pragnął tej słodkiej chwili przyjemności i nie rozumiał, dlaczego ktoś mu jej odmawia. To moje wewnętrzne dziecko, impulsywne, pragnące natychmiastowej gratyfikacji, niezdolne do zrozumienia słowa później. W dzisiejszej audycji zajmiemy się właśnie tym, tymi dwiema siłami, które współistnieją w każdym z nas, wewnętrznym dzieckiem i wewnętrznym rodzicem. Zastanowimy się, jak te dwie części osobowości wpływają na nasze codzienne wybory, relacje i reakcje emocjonalne. Bo czy nie jest tak, że czasem czujemy się rozdarci między pragnieniem a powinnością, między spontanicznością a odpowiedzialnością? Jak rozpoznać te głosy w sobie i jak sprawić, by współpracowały ze sobą zamiast prowadzić wewnętrzną wojnę? Tej audycji możecie posłuchać, pozwalając wewnętrznemu dziecku na przyjemność nic nie robienia przez kilka minut. Kiedyś już opowiadałam o tej trudnej umiejętności, którą Włosi nazywają dolce far niente. Kto ciekawy, może posłuchać audycji, którą podlinkowuję w prawym górnym rogu ekranu. A tymczasem ruszamy w podróż do wnętrza nas samych, która, mam nadzieję, pomoże Wam lepiej zrozumieć nie tylko własne reakcje, ale także zachowania innych, tych małych i tych dużych. No to spotkajmy się z osobami bardzo ważnymi, z Twoim wewnętrznym dzieckiem, ale także z kimś, kto często pozostaje w cieniu, Twoim wewnętrznym rodzicem, bo jedno nie może istnieć w harmonii bez drugiego. Gotowy? Gotowa? To zaczynamy. Wielu terapeutów, mówców motywacyjnych, psychologów mówi o pracy z wewnętrznym dzieckiem. Podkreślają, jak ważne jest, by zobaczyć je, ukochać i zaakceptować. I to jest prawda. Ale co to tak naprawdę oznacza? Twoje wewnętrzne dziecko to ta część ciebie, która czuje, która pragnie radości, która jest spontaniczna i ciekawa świata.
To ta część, która kiedyś jako małe dziecko miała marzenia. Śmiała się bez powodu, biegała boso po trawie, cieszyła się z najmniejszych rzeczy. Ale to też ta część, która mogła zostać zraniona, która nauczyła się, że świat nie zawsze jest bezpieczny, że miłość bywa warunkowa i że trzeba zasłużyć na uwagę. Może właśnie dlatego wewnętrzne dziecko bywa czasem sierotą. Często mówi się, pokochaj swoje wewnętrzne dziecko. Ale co jeśli ono nie wie, czym jest miłość? Co jeśli przez lata było pozostawiane samo sobie? Dziecko potrzebuje opieki. Bez tego jego naturalna radość i spontaniczność są przytłumione przez lęk i chaos. A dzieci, którym zabrakło bezpiecznych granic, mogły stać się niespokojne, hałaśliwe i roszczeniowe. Z kolei te, które wychowywały się w nadmiernej kontroli, mogły się zamknąć w sobie, stać się przesadnie ostrożne, niezdolne do cieszenia się życiem. I dokładnie tak samo dzieje się w naszym wnętrzu, jeśli nasz wewnętrzny rodzic nie pełni swojej roli. I tu przechodzimy do roli wewnętrznego rodzica. To właśnie ten konstrukt, uwewnętrzniony, mądry i życzliwy rodzic, sprawia, że nasze wewnętrzne dziecko przestaje czuć się sierotą. Ten rodzic jest kimś, kto mówi: widzę cię, dbam o ciebie, daję ci bezpieczeństwo, ale to nie oznacza zgody na wszystko. Dobry rodzic nie pozwala dziecku zjeść całej tabliczki czekolady na noc. Nie dlatego, że chce je ukarać albo czegoś mu odmówić, ale dlatego, że się o nie troszczy. Z drugiej strony, jeśli nie mamy ukształtowanego wewnętrznego rodzica, nie mamy też osoby, która wzięłaby nas w obronę i wtedy możemy popadać w skrajności. Przykładowo, taka obserwacja wzięta z życia gwiazd o niegrzecznych zachowaniach, które w rzeczywistości mogą być wyrazem obrony własnych granic. Harper Seven, córka Davida i Victorii Beckham, już jako siedmiomiesięczny berbeć pokazała język fotoreporterom, którzy robili jej zdjęcia. Ta sytuacja doskonale wpisuje się w temat wewnętrznego dziecka, wewnętrznego rodzica i zdrowych granic. Bo zdrowe granice oznaczają, że potrafimy rozpoznać, kiedy nasze prawa są naruszone i reagować w sposób asertywny, a nie tylko automatycznie tłumić emocje, bo tak wypada. Nie zawsze musimy reagować jak zbuntowane dziecko, ale też nie powinniśmy ignorować własnych uczuć tylko dlatego, że trzeba się dobrze zachowywać. By to zrównoważyć, wewnętrzne dziecko musi być w kontakcie z wewnętrznym rodzicem. Czyli ta część nas, która jest spontaniczna, emocjonalna, ale też wrażliwa i podatna na zranienia, spotyka się z głosem norm, zasad i oczekiwań. Kiedy ktoś przekracza nasze granice, jak paparazzi robiący zdjęcia bez zgody, to właśnie nasze wewnętrzne dziecko może reagować impulsywnie, pokazaniem języka. Zdrowe granice oznaczają, że potrafimy rozpoznać, kiedy nasze prawa są naruszane i reagować w sposób asertywny.
I to właśnie pokazuje, że sednem jest to, by złapać równowagę między tym, czego faktycznie potrzebujemy, a tym, co naprawdę nam służy. Tak właśnie było z pewnym mężczyzną, który trafił do mnie na terapię. To były dwa światy Adama, które udało mu się połączyć. Przeszedł drogę od kontroli i chaosu do wewnętrznej równowagi. Posłuchajcie, bo to ciekawe doświadczenie. Adam zawsze czuł, jakby żył na dwóch różnych planetach. Przykładowo, poniedziałkowy poranek, dźwięk budzika przecina ciszę o piątej trzydzieści. Adam wstaje, zakłada idealnie wyprasowany garnitur, każdy krok jego porannej rutyny jest precyzyjnie zaplanowany, każda minuta wykorzystana, bo w biurze wszyscy znają go jako człowieka żelaznej dyscypliny. Jego zespół czasem żartuje, że Adam ma wbudowany wewnętrzny Excel. Wszystko musi się zgadzać co do minuty. Każda decyzja musi być poparta danymi. Każde spotkanie kończy się konkretnym planem działania. Jeden z pracowników kiedyś zaproponował: Adam, jest piątek, może byśmy wyszli trochę wcześniej? Spojrzenie Adama mówiło wszystko. Zimne, analityczne, nieprzejednane. Mamy harmonogram, trzymajmy się go, odpowiedział krótko. Ale gdy tylko wskazówki zegara pokazały koniec dnia pracy, Adam jakby przekroczył niewidzialną granicę swego drugiego świata. Piątkowy wieczór. Adam siedzi w zadymionym barze. Trzeci drink znika w jego ustach szybciej niż poprzednie. Głośna muzyka, zapach perfum przypadkowo poznanej kobiety, smak alkoholu mieszający się z nikotyną. To wszystko tworzy wirujący kalejdoskop wrażeń, które zagłuszają głos w jego głowie przypominający o poniedziałkowych obowiązkach. Jeszcze jeden krzyczy do barmana, czując, jak granice, które skrupulatnie budował przez cały tydzień, rozmywają się z każdą kolejną chwilą. Weekendowy Adam nie troszczył się o jutro. Nie przejmował się zdrowiem, nie myślał o konsekwencjach. Żył chwilą, intensywną, często destrukcyjną, jakby chciał zrekompensować sobie te tygodnie sztywnej kontroli. Wiesz, czuję się jak pęknięty na pół, powiedział podczas jednej z naszych pierwszych sesji, wpatrując się w swoje dłonie. Część mnie jest jak robot, a część jak nieokiełznane dziecko. I to był początek naszej wspólnej podróży. Zaczęliśmy od pracy z jego wewnętrznym dzieckiem, tą częścią, która tak desperacko pragnęła wolności, spontaniczności, przyjemności. Chciała być usłyszana. Adam stopniowo uczył się rozpoznawać te potrzeby i słuchać głosu tego dziecka. I jak to zwykle bywa, początkowo wahadło przechyliło się mocno w drugą stronę. W zeszłym tygodniu nie poszedłem do pracy przez dwa dni. Po prostu nie chciałem. Przyznał podczas jednej z sesji z mieszaniną poczucia winy i dziecięcej satysfakcji. Poprosiłam go, aby ukochując swoje wewnętrzne dziecko, postawił mu pewne granice. Jego reakcja była uroczo dziecięca. O nie, ja swojemu dziecku pozwolę na wszystko, o czym tylko zamarzę. Wystarczy, że moi rodzice mnie terroryzowali i kontrolowali.
I przyznam wam, że to jest naturalna faza. Adam potrzebował wyrównać lata nadmiernej kontroli i wyswobodzić się ze wspomnień. Mimo że podjął terapię, jego życie nadal jeszcze było rozchwiane. Prawdziwa zmiana zaczęła się, gdy Adam zaczął budować w sobie wewnętrznego rodzica. Nie tego surowego kontrolera, którym na wzór swoich rodziców był w pracy, ale opiekuńczego i mądrego przewodnika. Pamiętam moment przełomu. Adam wszedł na sesję z zupełnie innym wyrazem twarzy. Był spokojniejszy, bardziej zintegrowany w sobie. Wczoraj miałem ochotę nie pójść na ważne spotkanie. Czułem się zmęczony i zniechęcony. Ale zamiast zmuszać się albo całkowicie odpuścić, usiadłem i powiedziałem do siebie: rozumiem, że jesteś zmęczony. Wiem też, że to ważne spotkanie. Możemy je przełożyć na inny termin, żebyś mógł odpocząć. I wie pani co? Poczułem ulgę, jakby ktoś w końcu zauważył moje potrzeby, ale jednocześnie pomógł mi zrobić to, co trzeba. Z tygodnia na tydzień Adam uczył się prowadzić swój wewnętrzny dialog innym językiem. Zaczął się do siebie zwracać w nowy sposób. Teraz nie, ale później możemy to zrobić. To nie jest dla ciebie dobre. Zasługujesz na coś lepszego. Troszczę się o ciebie, więc stawiam granice. Możesz odpocząć, ale potem wrócimy do tego zadania. Jego życie stopniowo stawało się bardziej zintegrowane. W pracy pozwalał sobie na więcej elastyczności i przestrzeni dla kreatywności. W życiu osobistym natomiast czerpał przyjemność bez autodestrukcji. Pozwolił sobie odkryć nowe pasje, zaczął budować głębsze relacje. Na jednej z ostatnich sesji powiedział: czasem jeszcze słyszę te dwa głosy, ale teraz to bardziej rozmowa niż wojna. Moje wewnętrzne dziecko wie, że jego potrzeby są ważne, a mój wewnętrzny rodzic rozumie, że kontrola nie jest celem samym w sobie. Historia Adama pokazuje, jak kluczową rolę w naszym życiu odgrywa życzliwa relacja między wewnętrznym dzieckiem i wewnętrznym rodzicem. Bez tego jesteśmy skazani albo na rygorystyczną kontrolę, albo na chaos impulsów. To właśnie ten wewnętrzny, troskliwy głos pozwala nam znaleźć równowagę. Być zarówno odpowiedzialnymi, jak i spontanicznymi. Dbać o przyszłość, ale i cieszyć się chwilą. Stawiać granice, ale z miłością i respektowaniem własnych potrzeb. No to jak zacząć budować relacje z wewnętrznym dzieckiem? Ten proces wymaga cierpliwości, uważności i konsekwencji, ale jest osiągalny dla każdego. Dlatego pokażę Ci kilka prostych kroków, które możesz wykonać od razu. Usiądź w ciszy i wsłuchaj się w siebie. Co mówi Twoje wewnętrzne dziecko? Czego się boi, za czym tęskni? Zacznij się z nim komunikować. I od razu Ci powiem, pojawi się bardzo dużo emocji, dlatego najlepiej napisz do niego list. Powiedz mu, że je widzisz, że je słyszysz, że chcesz się nim zaopiekować. Zacznij praktykować taką wewnętrzną opiekę. Gdy masz ochotę na coś impulsywnego, zapytaj siebie, czy zrobienie tego teraz przysłuży mi się? Czy to jest na pewno dla mnie dobre?
I ustal sobie taki rytuał codziennej rozmowy ze sobą, pięć minut dziennie, by sprawdzić, jak się czujesz i czego ci trzeba. Bo to, czego najbardziej pragnie i potrzebuje twoje wewnętrzne dziecko, to być zauważone. To uwaga jest okazaniem szacunku, uznaniem czyjegoś punktu widzenia, co wcale niekoniecznie oznacza zgadzanie się lub pobłażanie sobie. To tylko oznacza szanuję twoje zdanie, choć widzę to inaczej. I to jest ta magiczna postawa wewnętrznego rodzica, która zapewnia bezpieczne granice i sprawia, że wewnętrzne dziecko w końcu może poczuć się szczęśliwe. A teraz czas na ciebie. Jak wygląda twoja relacja z wewnętrznym dzieckiem? Czy twój wewnętrzny rodzic jest dla niego czuły i mądry? A może potrzebuje nieco wsparcia, by lepiej pełnić swoją rolę? Napisz do mnie, podziel się swoimi refleksjami. Czekam na twoją historię. Wewnętrzna rodzina to bardzo ważny temat, więc polub tę audycję i udostępnij znajomym. Może im się przydać. A jeśli jeszcze nie spotykamy się regularnie, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał po więcej takich treści. I nie przejmuj się, nawet jeżeli twoje wewnętrzne dziecko jeszcze nie ma kontaktu z wewnętrznym rodzicem, to na początek ustaw się na dobre frekwencje i zrób te ćwiczenia, o których opowiadałam. Jestem pewna, że do następnej audycji zobaczysz różnicę. A teraz do usłyszenia tylko w Radyjku Dorota.